Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, teraz naszło mnie na kolor fuksjowy, co widać na załączonym obrazku. Tak jak mówiłam, cyklicznie. Tak co 2 tygodnie zmienia mi się upodobanie, jeżeli chodzi o kolory. Teraz fuksja jest kolorem numer 1. Ciekawe, co będzie, jaki kolor będzie następny, ale fuksja, ojejku, skradła moje serce. Kiedyś pamiętam, że też miałam fioła na punkcie tego koloru. Kochani, zacznę od stylizacji, którą mam na sobie. Nowością są u mnie rajstopy. Rajstopy, które kupiłam w Calzedonii. Są one niesamowicie wygodne. Uwielbiam po prostu tam kupować rajstopy, bo są świetne, dobre jakościowo i naprawdę ja jako osoba, która raz założy rajstopy, przeważnie je od razu niszczę. Tak, z Calzedonii rajstopy się fajnie noszą i naprawdę starczają na dłużej. Chociaż te we wzorki, powiem Wam tak szczerze, że jednak tych we wzorki tak za bardzo nie niszczę. Chodzi mi o te 15 den, które nagminnie po prostu mi się rwą. Także postanowiłam w tym sezonie zaszaleć i kupiłam sobie różowe rajstopy, kochani, różowe rajstopy. No i to jest moja pierwsza stylizacja na sam początek tego filmu. Dodam tylko, że w dzisiejszym haulu pojawi się, <laughs> przepraszam, 5 rzeczy znowu na sprzedaż, 5 ubrań i pewnie będą one wystawione na OLX-ie. Wszystkie. Jeżeli komuś tam coś nie będzie pasowało, żeby tam kupić, no to po prostu napiszecie do mnie i przeniosę daną rzecz na Vinted. Ale raczej wystawię je na OLX-ie. Kochani, dobra, no to teraz ta moja stylizacja. Sukienkę znacie, bo jakiś czas temu ją pokazywałam. Mogę sobie tutaj zmieniać dół, jeżeli chodzi o spódnicę, bo ona jest troszeczkę taka krótka, ponieważ taka była historia z tą sukienką, że ona była do kostek, była w ogóle taka jakaś taka inna. Ja ją obcięłam, ale dłużej nie dało się tego zostawić, bo tam było coś nie tak, więc ona została w takiej krótszej formie. No i pod spód muszę zakładać sobie jakąś spódnicę. Fajnie tutaj pasują te różowe rajstopy, bo to tak się wszystko wydobywa. Nowością jeszcze u mnie jest to, co mam na głowie, czyli taka spinka. Zobaczycie ją podczas wyświetlania stylizacji. Różowa, mam jeszcze taką zieloną, ona pojawi się w kolejnych filmach. I kiedyś kupiłam sobie też taką czarną. Bardzo fajnie to wygląda, do mojego koka idealnie. Coś takiego, taki powiew radości, jeżeli chodzi o jesień. Dobra, kochani, i dalej.
Teraz kurtka. Słuchajcie, i tutaj przewróciłam ją na drugą stronę. To będziecie widzieli podczas wyświetlania stylizacji, więc ona jest taka khaki. Ta strona mi się nie podoba, nie jest to kurtka w moim stylu, one kiedyś były modne, każdy je miał, każdy je nosił. Więc ja pomyślałam sobie, że wykorzystam to, że ona ma piękną duszę, czyli przepiękne różowe futerko, aż po prostu jest takie hipnotyzujące. Zastanawiam się tylko, czy nie przerobić jej jeszcze. Wiecie, ja mam swoje wizje i myślę, że tak, mogę zrobić coś takiego, że wytnę rękawy i będzie to kamizelka. Może być taka opcja, tylko wtedy głupio będzie wyglądał ten środek, czyli ten kolor khaki. Tu było na pewno jakieś futerko, bo widzę, że zostały tylko guziki. Ja te guziki chyba poodpruwam albo zrobię jakiś projekt z tego, więc jeszcze tę kurtkę przerobię. Żeby nikt się nie domyślił, że ona była przewracana, to po pierwsze. Żeby w ogóle nie przypominała tych kurtek, które były modne i żeby była moja taka własna. Taki mój własny projekt. Więc ja usiądę i zrobię coś z tej kurtki. Na dzień dzisiejszy taki stan surowy, tak się umówmy, ale wkrótce Wam ją pokażę, co takiego też z nią po prostu zrobię. Nie mam zamiaru jej zapinać, tak mi się wydaje. Więc teoretycznie zamek też mi jest tutaj niepotrzebny. Zobaczę, muszę tutaj sobie pomyśleć. Jeżeli zechcę ją zapiąć, to futerko, no to sobie założę jakiś pasek pewnie. Muszę to przemyśleć. To było spontaniczne, właściwie w sklepie, jak już tylko tę kurtkę zobaczyłam, to wiedziałam, że będę nosiła ją na tej stronie. Zdecydowanie. Poodcinałam metki, czyli pierwsze kroki poczyniłam i jest naprawdę świetna. Takie mocne, różowe futerko. Dużo tego różu w tej stylizacji. I rajstopy, i jeszcze to futerko, ale jest ten kolor jeszcze khaki. Także muszę, słuchajcie, to wszystko przemyśleć. Albo ją odstawię tak, że będzie taki projekt, super. Albo po prostu zrobię z niej kamizelkę. Coś muszę tutaj wymyśleć, kochani. Coś już tak wymyślę, że będzie super. Teraz, kochani, sukienka. Bardzo ładny wzór. I tutaj możemy, jak się przyjrzymy, to zauważymy, że tutaj jest brokat. To ona jest taka brokatowa. Jest bardzo ładna, tylko na mnie jest troszeczkę za duża. Podoba mi się tutaj też ten dekolt z tyłu, że mamy też takie guziki. Można też nosić to w ten sposób, jeżeli ktoś chce. Ogólnie jest bardzo wygodna, gumowana. Natomiast jest na mnie tutaj od talii w dół za szeroka, więc tak, pasek w talii to pierwsza rzecz. I pasek też mam taki nowy, Chociaż, wiecie co, nie wiem, gdzie go położyłam. On jest troszeczkę do przeróbki, bo on się nie zapina. Jest po prostu do naprawy, nie do przeróbki, więc muszę coś wymyślić takiego, żeby było super. Natomiast zawiązałam go dzisiaj gumką, więc troszeczkę taka prowizorka. Jeżeli chodzi o tę sukienkę, no to na przykład dziewczyny, jeżeli nie macie maszyny do szycia, jeżeli po prostu nie umiecie też zwężać ręcznie ubrań, nie każdy potrafi, no to mój sposób jest taki. Wystarczy, że sobie daną rzecz na przykład podwiniecie o 2 razy i ona się dopasuje. To jest mój taki patent sprawdzony. I dodatkowo bardzo podoba mi się tutaj ta czarna taka wstawka. Mogłabym teoretycznie jeszcze sobie tutaj wywinąć też rękawy w ten sposób i też byłoby to fajnie, fajnie by to wyglądało. Nie pomyślałam o tych rękawach, teraz jakoś tak mnie natchnęło. Więc ogólnie rzecz biorąc, sukienka nawet jak jest taka dłuższa, to nie za dobrze ona wygląda, bo jest po prostu trochę za duża. Więc tak na dzień dobry i na szybko podwinęłam ją i bardziej mi się podoba. Jeżeli mi się znudzi, to zdecyduję się na przykład na jej przeróbkę na zwężenie, wtedy będzie bez podwijania taka długość, no troszeczkę dłuższa, ale słuchajcie, no to zależy, na co będę miała po prostu tutaj ochotę. Jeszcze, jeżeli chodzi o tę sukienkę, wyświetli Wam się stylizacja z płaszczem. Co na wierzch na taką sukienkę wymyśliłam? Tutaj sobie już zrobiłam taki zestaw. Taki konkretnie zestaw, czyli wzięłam takie wełniane płaszczysko panterkowe, które ma taką delikatną tą panterkę, no więc tutaj taka stonowana bardziej stylizacja, ale gdzieś sukienka jest taka lekko połyskująca, płaszcz też delikatnie, tak subtelnie, szpilki są bardzo eleganckie, zwłaszcza ta taka ozdoba, która jest na nich i ona bardzo pasuje właśnie do tej sukienki. No i jeszcze ten pasek dodatkowo, no to wydaje mi się, że nie jest to stylizacja żadna ponura, tylko taka stonowana, ale gdzieś z takim lekkim błyskiem. O. Kolejna rzecz to jest kurtka. Kurtka taka czerwona, stara pewnie jak świat, ale bardzo spodobało mi się zdobienie na tej kurtce. Tutaj widzę, że jest pierze, ja ją prałam, więc muszę jeszcze tutaj to, słuchajcie, po tym kołnierzu całym rozłożyć, dlatego że zrobiła się tutaj gula taka, a z tej strony jest tak chudziutko. Nie wiem, czy będziecie to widziały, czy nie. Co widzę tutaj jeszcze? Kaptur jest, o nie. Kaptur niech się schowa, bo ja na pewno nie będę nosiła kaptura, więc on jest tutaj przypinany. Nie podoba mi się to, że jest ten kaptur. Wiecie co? Ale jestem... Po prostu powiedziałam Wam, że tutaj jest pierze, a tu jest kaptur. I ja to, słuchajcie, roztrzepuję. A teraz mi coś wystaje, a tam jest kaptur. O kurna mać, Joanna. Dobra, kochani, to nic. Słuchajcie, tak, więc skupmy się na tym zdobieniu. Jest bardzo ładne.
Albert ma chyba nawet gdzieś taką poszetkę albo krawat właśnie w taki wzór. Muszę zajrzeć do niego i zobaczyć, czy on jeszcze to nosi, bo może mi się to jeszcze przyda. Właśnie tutaj ta kurtka z tym krawatem. Obcięłam takie sznurki tutaj były beznadziejne, nie pasowały w ogóle, ktoś sobie wstawił taki sznurek, więc ja go od razu wyrzuciłam. Będzie bez sznurka, nie potrzebuję. Pasek w talii, białe dodatki i tyle. Z tyłu tak się kurtka prezentuje i kochani, bardzo mi się podoba też ta pikowana strona. Lubię pikowane ogólnie takie kurtki, ale na dzień dzisiejszy mam zamiar nosić ją w ten sposób. Kolejna rzecz to jest sukienka, taka bez pleców, bez ramionczek właściwie i do niej założyłam oczywiście koszulę, taką półprzezroczystą, coś takiego, taką transparentną, ja ją tak nazywam. Od razu mówię, że tutaj bielizna będzie czarna, nie żadna biała, nie chciało mi się przebierać i to jest marka Boohoo, rozmiar 38, sukienka jest taka na mnie, wiecie, dobra, ale tutaj mogłaby być bardziej dopasowana, natomiast pasek w talii, ta koszula i jest ok. Dobrze się czuję w tej sukience, bo mam już taką też, kilka mam takich sukienek tego typu właśnie z takimi przeszyciami. One fajnie modelują talię, tak optycznie. Z tyłu tak się prezentuje ta sukienka, ma taki beżowy, delikatny kolor. No i pokazałam Wam ją właśnie, jak wygląda z koszulą, ale pokażę Wam też fajny płaszcz, który kupiłam i zestawiłam ze sobą te dwie rzeczy, ponieważ chodzi mi o te przeszycia. To zapamiętajcie. Więc, kochani, taki płaszcz udało mi się znaleźć. Jest taki dosyć mięsisty. Pod niego jakiś sweter, ale też ta stylizacja, czyli ta sukienka z koszulą też jak najbardziej może być, bo nie ma jeszcze takich mega chłodów, żeby, wiecie, ubierać się tak na cebulę. Ostatnio przesadziłam, bo się za ciepło ubrałam, także trzeba to wszystko wyczuć jeszcze. Płaszcz jest w rozmiarze M. Podoba mi się właśnie to, że ma te czarne wstawki takie. Z tyłu tak się prezentuje, jest w bardzo fajnym kolorze, takim bliżej nieokreślonym. Niby jest szary, ale gdzieś ma poświatę różu, takiego fioletu, coś takiego. Jest to taki właśnie nietypowy kolor, a ja lubię takie nietypowe rzeczy. Fajne ma tutaj też te kieszenie. To wszystko bardzo ładnie wygląda. No i tutaj, słuchajcie, pomyślałam sobie, że założę go na tą sukienkę z przeszyciami specjalnie, żeby tak troszeczkę to gdzieś tak nawiązywało. Oczywiście płaszcz będzie pasował do przeróżnych rzeczy, dlatego że jest taki bardzo, bardzo uniwersalny. Kolejna rzecz, kochani, to jest sukienka, która ma pasek w talii, marka River Island, rozmiar 6. Trzeba zawsze sobie tutaj ten kołnierzyk ułożyć. Ja ten pasek wykorzystałam do tego, że zawiązałam go sobie na ręku, no bo tak mi się, słuchajcie, podobało i tyle. Mamy tutaj szlufki, ja tego paska raczej nie będę nosiła w talii. Bardzo ładny wzór ma ta sukienka. Ja bym troszeczkę zmodyfikowała dół, Natomiast no gdzieś może to być, ale coś tutaj bym zmieniła po swojemu. Może powstawiam takie, słuchajcie, gumki, tak popodnoszę trochę tę sukienkę. Zobaczę jeszcze, muszę się, słuchajcie, zastanowić, czy ja będę miała to czas, bo jeszcze mam bardzo dużo rzeczy do przeróbki, które wiecznie czekają i wiecznie tych rzeczy mam mnóstwo. Tutaj mamy zamek. No i tak, jeszcze coś miałam Wam powiedzieć, nie tylko odnośnie tej sukienki, a propos przeróbek, to kupiłam sobie taki babciny, powiedzmy, taką garsonkę, która jest świetna, ale muszę ją przerobić na bardziej taką współczesną, bo ona jest po pierwsze za wielka, no i też muszę się na tym skupić, bo chciałabym ją tutaj jeszcze do klimatów jesiennych przemycić, <laughs> że tak powiem. Dobra, to tyle też, jeżeli chodzi o tę rzecz. Teraz, kochani, bardzo fajna sukienka, która jest wykonana z acetatu. To jest tak napisane, materiał acetat. Jest to rozmiar 38 na 40. Mamy tutaj z tyłu pasek i bardzo dobrze, bo ja sobie tę sukienkę troszeczkę dopasowałam do swojej sylwetki. Ma cudowne rękawy, wygląda jak takie kimono, jest piękna, kojarzy mi się naprawdę z jesienią. I tutaj będą dwie propozycje. Pierwsza będzie z butami czarnymi, ze szpilkami, czyli taka klasyczna i coś tutaj mi brakowało, bo ja jeszcze dodałam do niej perły, okulary i tak dalej. Teraz cały czas noszę okulary. Są moim takim nieodzownym elementem każdej stylizacji. Dobrze się po prostu w okularach takich czarnych czuję, czy pada deszcz, czy nie, i takie zakładam. I kochani, bardzo ta sukienka tak mi się spodobała, ponieważ jest to taki piękny klimat jesienny. Trochę kojarzy mi się z marką Dolce & Gabbana, jest naprawdę rewelacyjna. Zostaje w takiej długości, w jakiej jest, dlatego że jak ja ją podniosłam do góry, coś tu zaczęłam skracać. Nie wiem, nie za bardzo. Ona ma w sobie taki urok, jak jest taka długa, ale jeżeli mi się ta długość znudzi, to zrobię ją taką ultra krótką na gumkach i też będzie super wyglądała, także zależy, co mi odwali, co mi przyjdzie do głowy. Na dzień dzisiejszy jest taka długa, fajna. I druga propozycja to jest z zielonymi kozakami, takimi z cyrkoniami, czy taka bardzo stylizacja na bogato. No i te buty wydobyły z niej po prostu cały blask, całą taką poświatę piękną. No i bardzo mi się ta stylizacja z tymi zielonymi kozakami podoba. Ja tam gdzieś tą sukienkę jeszcze powpuszczałam do tych kozaków, słuchajcie, ja zawsze tak kombinuję i coś tam wymyślam. I zdecydowanie lepiej czuję się w takiej odsłonie niż z tymi czarnymi szpilkami, słuchajcie. Było coś za skromnie, coś mi się tak nie do końca podobało. Więc dla mnie tutaj z tymi zielonymi kozakami to będzie super stylizacja. Fajne te rzeczy, słuchajcie, pokupowałam, bardzo mi się podobają i na przykład tutaj mam coś takiego, nie wiem co to jest, taka sukienka, słuchajcie, fajne rękawy, zobaczcie, takie tak fajnie zaznaczone. Mamy tutaj wzór taki zwierzęcy, to jest w rozmiarze S, jest to bardzo też stara rzecz, ale jest w super stanie. Wydaje mi się, że jest to bawełna z wiskozą, bardzo ładne guziki, można to sobie zapiąć. Więc jeżeli to zapnę, to potraktuję to jako sukienkę. Mamy tutaj z boku takie wiązania, z jednej i z drugiej strony. Tył się tak prezentuje. Założyłam do tego czekoladowe kozaki. Stylizacja jest bardzo prosta.
Aksamitna sukienka z długim rękawem, żeby było mi trochę cieplej. I to jest też stylizacja bez żadnego płaszcza, czyli jeszcze na taką pogodę 18-17 stopni. Myślę, że nie będzie mi za gorąco, no nie wiem, coś takiego. Więc to jest kwestia, słuchajcie, <laughs> chciałam powiedzieć, wystawienia nogi za okno i zobaczenia, jaka jest temperatura. No ja tak robię, słuchajcie, wystawiam nogę, potem rękę, a dobra, okej, to dzisiaj to zakładam. Tak sobie sprawdzam. Nigdy nie ufam temu, co jest napisane w telefonie, że a dzisiaj taka pogoda, bo to się zmienia. Także ta rzecz też jest super i jestem bardzo zadowolona, że ją znalazłam. I ostatnia rzecz na dzisiaj to jest płaszcz. Ostatnio Wam mówiłam, że znowu kupiłam płaszcze i bardzo się cieszę. Fajne złote guziki. Podoba mi się tutaj wstawka w postaci tego jasno-brązowego koloru. Mamy też pasek. Później, jak już dla Was nagrałam stylizację, zobaczyłam, że ten płaszcz wygląda rewelacyjnie, jak jest rozpięty. Więc jeszcze Wam pokażę w kolejnym filmie, jak ten płaszcz prezentuje się właśnie, jak jest rozpięty. Coś tutaj jeszcze wymyślę innego, żeby też pokazać zupełnie inne stylizacje. No bo tutaj zapięłam płaszcz i mam płaszczo sukienkę, tralalala, prosta stylizacja. Ale też chciałabym Wam pokazać, co pod spód na przykład, pod taki płaszcz ubiorę. Kochani, bardzo fajny jest ten płaszcz, jest taki inny, trochę przypomina taki fartuch roboczy, ale ma coś w sobie, ma niesamowite przeszycia, ma niesamowite tutaj ozdoby, kieszenie. Dla mnie jest rewelacyjny i to jest płaszcz, który na pewno zwróci uwagę. Jeżeli dodam do niego jeszcze odpowiednie piękne dodatki, no to po prostu będzie jak z wybiegu. Świetny jest, słuchajcie. I tutaj mamy gumkę, taką klapę, która też bardzo mi się podoba. Właśnie, no jest rewelacyjny, słuchajcie. Jeżeli chodzi o markę, to jest ogólnie na pewno rzecz vintage. Widzę, że można prać w 40 stopniach. Stara metka, nic tu więcej nie ma. Carskie jakieś coś tu jest napisane, a grom cię wie, co to ma być, słuchajcie. Nie wiem, ale jest to płaszcz bawełniany, to na pewno. I kochani, teraz tak szybciutko 5 rzeczy, które przygotowałam dla Was na sprzedaż. Pierwsza rzecz to jest sukienka, która jest szara, tutaj mamy koronki, tutaj mamy siateczkę, z tyłu tak się prezentuje, jest zapinana na złoty zamek. Jeżeli chodzi o rozmiar, nie widzę tutaj żadnej metki, oczywiście wszystko Wam podam. Bardzo fajna, na jesień myślę, że teraz też można ją spokojnie nosić, do pomarańczu, do czarnych rajstop też ona będzie fajnie wyglądała, z czarnymi rajstopami, przepraszam. Tylko oczywiście ja bym założyła takie cieńsze, ale to kwestia po prostu gustu i tego, nie, kwestia Waszych po prostu potrzeb, jak tam uważacie po prostu, na takiej zasadzie, kochani. Więc ta sukienka jako pierwsza i to jest taki jasno-szary kolorek.
Druga rzecz to jest koszula taka vintage czerwona, która ma bardzo ładne guziki i fajny taki kołnierz. Jakby takie liście tutaj są. Z tyłu tak się prezentuje, jest ona oversize'owa. Ja to mówię, że te rozmiary koszul będą dla wszystkich dobre te koszule, dlatego że nawet jeżeli ona jest chyba w rozmiarze, słuchajcie, to jest tak napisane, 44 na 46, 46 na 48, 50 na 52, 18 na 20. I co? Ja nie wiem po prostu, muszę się zrobić zdjęcie, a kto, jeżeli komuś ona się spodoba, to sobie po prostu ktoś to musi rozszyfrować. Rzecz numer 3 to jest coś takiego i to jest chyba wykonane z wiskozy, muszę to jeszcze sprawdzić. Bardzo taka kolorowa, fajna rzecz. Też można z tym stworzyć super stylizację. I to wystawiam tylko dlatego, że jedna osoba mnie pytała o tę rzecz. Nie wiem, czy będzie chciała to kupić, czy też nie. Jeżeli nie, ja się nie pogniewam, ma prawo, może znalazła coś innego, albo już nie jest zainteresowana, także spokojnie. Z tyłu tak się ta rzecz prezentuje. Ma fajne takie guziki, zobaczcie. Coś takiego. No i moja stylizacja tutaj z tym była z czarnymi, eleganckimi spodniami. Czekajcie, wiecie co? Jak ja tak siedzę, to ta sukienka mi się tutaj, o tak siedzę. Wy mi nie możecie powiedzieć, Joanno, popraw sobie sukienkę. <laughs> Bo to nie jest taki też film na żywo, tylko wiecie, nagrany i koniec. Ja muszę sobie to ciągle poprawiać. Jak chodzę w tej sukience, jest wszystko ok, a jak siedzę, to nie jest. No, dobra. Także <laughs> taka rzecz jeszcze dzisiaj. Rzecz numer 4 to jest Topshop rozmiar 38, coś takiego, taki styl piżamowy, ale zielony, piękny kolor, tutaj beż. Możemy to sobie, słuchajcie, zapiąć, potraktować to wtedy jako taką marynarkę cienką, taki blazer. Z tyłu tak się to prezentuje. Nie wiem, czy komuś taka rzecz się przyda, ale ja sobie z tym na przykład robiłam takie właśnie stylizacje bardziej na luzie. Na sukienkę to zakładałam, czy też na przykład ale bardziej na takie basicowe rzeczy. Ale też fajna była stylizacja ta moja właśnie ze skarpetami, która Wam się wyświetliła, czy też wyświetli. I tu jest, nie wiem, czy Wam powiedziałam, rozmiar 38, tak, to już zapewne powiedziałam. Jeżeli chodzi o materiał, to chyba jest to poliester, ale to też Wam oczywiście wszystko zaznaczę, kochani. Czyli dzisiaj dużo takich koszul i ostatnia to jest taka granatowa, też bardzo fajna. Mamy takie guziczki błyszczące tutaj, takie z cyrkoniami, rozmiar 52. Zobaczcie, jakie ona ma ładne tutaj obszycie srebrno-złote. Jest taka no, klimatyczna, na teraz bardzo fajna. Z tyłu tak się prezentuje. Też ktoś mnie pytał o tę koszulę, więc nie zawsze wszystko tak wystawiam, ale może ktoś będzie ją chciał, ta osoba, która <laughs> chciała tę koszulę, ale to nieważne, słuchajcie, kochani. No po prostu dzisiaj się tutaj znalazła. Jeżeli chodzi o materiał, to też tutaj nic czego nie widzę. Zawsze jak mam metkę tutaj i na pierwszy rzut oka widzę, co to jest, no to Wam czytam. Jeżeli nie, no to nie strzelam, bo później mogę, słuchajcie, no, wyjść na głupka. <laughs> I tyle.
Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam wszystkich do zaglądania na mój Instagram, na mojego Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.